Yy, bonjour. Tutaj wasz ulubiony, najpiękniejszy, najśmieszniejszy youtuber Kerev. I zanim zaczniecie oglądać moje dzieło, to proszę zostawcie yy, łapkę, suba i mnie w spokoju. Zapraszam. Fury to toksyczne community, nie powinno ich być, ale nie o tym materiał oczywiście. Yy, więc porozmawiamy o przypałowych sytuacjach z dzieciństwa. Znaczy nadal jestem dzieckiem, ale... <coughs> Więc siedziałem sobie na kanapie z babcią. To miałem jakieś pięć lat, nie? I babcia miała takie spinacze w siatce. Ja myślałem, że to żelki. Kolorowe były. I babcia odstawiła te żelki na szafę taką. Yy, no i poszła, a ja zostałem na tej kanapie, nie? I to tak sobie myślę, ściągnę sobie te żelki z tej szafy, nie? I podszedłem do tej szafy, ściągam żelki i nagle słyszę takie sz, sz. I ja szybko uciekłem i ta szafa, patrzę się, wywaliła na podłogę. Ja miałem już taką minę, jakbym miał płakać. No i wchodzi babcia, nie? Dziadek, ja stoję, patrzę, szafa, nie? I no, był przypał, nie wiem jak to się skończyło, chyba tak, że klamka jedna tylko się zepsuła i ochrzan miałem.
A druga przypałowa sytuacja była taka. Yy, byliśmy sobie na plaży z rodzicami yy, i był tam taki rów. Ja sobie stanąłem na kamyczkach na tym rowie. Rodzice gdzieś tam dalej byli i nagle... No i wpadłem. Wpadłem do wody. Tam była woda. Yy, więc cóż, no ja tam się darłem. No i rodzice mi tam pomogli wstać, nie? I byłem mokry. Więc do widzenia.